Siema, tutaj Matiz. Dzisiaj przetestujemy legendarne petardy Achtungi od Komety. Tutaj jest 20,7 gram neku na te trzy sztuki niby, no nie wiadomo, oczywiście certyfikat NWP. No tutaj kod produktu. Ciekawe właśnie, z jakiego roku one są, bo też tego tutaj nie podali. Teraz cena, myślę, za taką pakę na, nie wiem, Discordach to będzie jakieś 20 zł, coś takiego. Ja kupowałem po 8. No tak to wygląda. Bardzo fajnie są w sumie wykonane te petardy. Nie ma co się przyczepiać. Jeszcze tu jest jakaś instrukcja. O, certyfikaty. No i dobra, lecimy z testem. Długi zapłon. Fajnie dało. Ale fest długi zapłon mają.
Chuj długi.
Dobra, teraz sprawdzimy go w trawce. Niestety nie ma świeżej, jest tylko taka, ale może też coś to nam da, jakiś wynik testu. Aha, ta trawa już się zaczęła palić. Petarda się... O! No, ale ten zapłon jest mega długi, szczerze. Aż niebezpieczny dla jakichś, nie wiem, osób nieogarniających tematu. No tutaj... No całkiem to przerzedziło. Spoko. No i takie zostają po nich właśnie gipsy. Trzeba też na to uważać, żeby nie oberwać. No i teraz sprawdzimy jeszcze Achtunga pod lodem. To jest taki lód bez wody po prostu. Zobaczymy, jak to wypadnie. Nieźle. Aż ja oberwałem tym lodem. Nie no, moc jest całkiem fajna. <laughs> Moc jest całkiem fajna. Zobaczcie. No także to by było na tyle. Myślę, że petardy bardzo fajne, godne polecenia. Szkoda, że już tak ciężko dostępne. Także to by było na tyle. Siema.